Dzień dobry, masa dzień kolejny. Dzisiaj już chyba 45? Piąty chyba. Waga na rano 111,6, czyli największa, jaką miałem do tej pory. W zasadzie o kilogram większa niż miałem do tej pory, ale wczoraj był dzień wysoki, więc jest to też zrozumiałe. Też dzisiaj jest dzień wolny, to już chyba mówiłem, ale dzisiaj jest jak zawsze dzień zabiegany, czyli dzień wolny to jest tak naprawdę bardziej pracowity niż wolny, ale idę teraz zaraz na 3 personalki, bo wrócili klienci z wakacji, a następnie jadę z Sylwią odwieźć ją do Łańcuta pod Rzeszowem, żeby zrobiła sobie jakieś coś na włosy. Nie znam się na tym, jakieś zabiegi. W każdym razie, no, znowu mi ucieknie pół dnia, ale zabieram kompa. Tam będę pracował, montował i ogarniał, bo pewnie to potrwa z 3 godziny, znając życie i znając Sylwię. Więc trzeba ten czas wykorzystać. No a oprócz tego niewiele dzisiaj mam w planie, bo ani po żadnych urzędach, ani po niczym nie muszę dzisiaj łazić, więc jestem zadowolony z tego powodu. Więc przyjdzie mi tylko wypić teraz tego szejka, przerzucić materiały z wczoraj na kompa. W międzyczasie będę się kąpał, później przygotować sobie szybko 2 posiłki na wyjazd i jeden na teraz. Dzisiaj bez rozciągania, nie mam na to niestety czasu. I będziemy się widzieć pewnie gdzieś albo na trasie, albo już na miejscu, albo już później gdzieś. Chociaż pewnie Wam pokażę, jak wyglądają posiłki dzisiaj. No to mięso i warzywa, <laughs> więc nic jakiegoś nadzwyczajnego. No ale zawsze, zawsze lepsze to niż nic, żeby zobaczyć, nie? Dobra, zbieram się, bo nie mam czasu. Kurde, znowu mi wypadł tunel w nocy. God damn it. Szukanie tych tuneli ostatnio mnie dobija. No nic. Uciekam. Dzień dobry. Tak wygląda śniadanko. Nic nadzwyczajnego. Klasyczny rest day. Ja nie będę mówił. 2 jajka, dobra, tam powiem. <laughs> 2 jajka, 100 kury, 40 gramów węglowodanów z tostów, 70 gramów płatków ryżowych, kakao, Miarka odżywki białkowej Chocolate Brownie czy Chocolate Fudge, Fudge Brownie z Dynamize'a oraz 10 gramów czekolady gorzkiej. Boże, ale to było ciężkie, żeby to ogarnąć. Przerzucone pliki, także będziemy montować już na miejscu, tam w Rzeszowie, a w zasadzie w Łańcucie. A na razie zjadam i zbieram się do roboty, żeby się nie spóźnić. Także smacznego dla mnie. Właśnie przeczytałem ciekawy komentarz pod jeden z moich filmów. Ktoś napisał, że nie mam genetyki i że niczego nie osiągnę w kulturystyce i żebym dał sobie spokój. I jak on to napisał, kosił kasę, nałapał podopiecznych i kosił kasę. Przede wszystkim tak, kosić kasę, bo ty możesz z idiotów w zakupach mango. Jak jesteś trenerem, to bierzesz odpowiedzialność za kogoś i za to, co robisz z nimi, jak mu pomagasz. Więc jeżeli masz taką mentalność, że będąc trenerem chcesz kosić na ludziach kasę, to ja ci gratuluję i powodzenia, życzę ci udanej kariery trenerskiej. To jest raz. A numer dwa, co to jest za podejście, że jeżeli znalazłeś coś, co daje ci szczęście w życiu, co jest twoją pasją, co sprawia, że jesteś spełnionym człowiekiem, ale nie masz do tego, nie wiem, genetyki czy też predyspozycji, to nie możesz tego uprawiać. Nie mogę tego robić, bo nie mam genetyki? No stary, ja nie jestem też głupkiem. Ja mam świadomość tego, że nie będę nigdy zawodnikiem czołowym i nawet takich ambicji absolutnie nie mam. Jeżeli w ogóle jakąkolwiek kartę kiedyś zdobędę, to będę się cieszył. Natomiast ja tego nie robię po to, żeby wygrywać zawody w czołowych imprezach na świecie. Tylko robię to dlatego, że to kocham, że sprawia mi to przyjemność i robię to dlatego, że chcę być wielkim dzikiem, bo taki sobie znalazłem pomysł na siebie. Chcę być duży, podoba mi się to i to jest wszystko. I niezależnie od tego, czy ty, czy sędziowie, czy ktokolwiek inny uważa, że mam do tego predyspozycję, to ja będę to robił. I najbardziej mnie śmieszą komentarze tego typu z podpisem: to nie jest hejt. No rozumiem, to nie jest hejt, ale po co w ogóle sugerować komuś tego typu rzeczy? Dla mnie hejtem jest wszystko to, co jest nastawione negatywnie w stosunku do drugiego człowieka. Dla mnie to jest nastawione negatywnie, bo zamiast wspierać czyjąś pasję, cieszyć się razem z nim z tego, że znalazł coś, co daje mu szczęście, to ty starasz się zrobić za wszelką cenę tak, Żeby ktoś zrezygnował ze swoich ambicji, marzeń, planów, dlatego że ty uważasz, że to jest obiektywna opinia, nie ma sensu tego robić. No stary, nie ma sensu to marnować sobie życia na rzeczy, które ci nie sprawiają radości. A jeżeli znalazłeś już coś, co ci sprawia w życiu radość, to niezależnie od tego, czy jesteś w tym chujowy, czy jesteś dobry, to ma sens to robić. I tyle. Róbcie to, co wam sprawia przyjemność, róbcie to, co wam daje radość i nie przejmujcie się takimi ludźmi jak pan z komentarza, którzy mówią wam, że się do tego nie nadajecie, albo że nie macie predyspozycji. Kogo to kurwa obchodzi, że ja nie mam predyspozycji? Kogo to obchodzi, że ty nie masz predyspozycji? Chcesz biegać? Biegaj. Nawet jeżeli będziesz miał najgorszy czas na świecie. Kogo to obchodzi? Sprawia ci to radość. Super. Chcesz pływać, ale jesteś chujowy? Kogo to obchodzi? Kup se kaczkę taką dmuchaną i pływaj z dmuchaną kaczką. Whatever. Ważne, żeby ci było z tym dobrze i żebyś miał fun. I podejście takie negatywne, zniechęcanie ludzi, żeby robili to, co im sprawia przyjemność. Nie wiem, skąd się bierze to u ludzi. Potrzeba wyrażenia swojej opinii. Okej, można napisać, że słuchaj, według mnie nie masz genetyki, ale życzę ci dużo, nie wiem, powodzenia. Fajnie, że znalazłeś coś, co cię cieszy. Okej, to jest konstruktywna krytyka, a nie daj sobie spokój, daj sobie siana. To jest hejt. Byłem uwalony. <laughs> Jeszcze tu chwilę posiedzę pewnie. Trzeci. 250 kury, 15 oleju i warzywa. Dobra, leżę sobie tu w samochodzie, czekam na Sylwię. Sylwia sobie nakłada monohydrat kreatyny, czy keratynę, coś takiego na głowę. <laughs> Także mam nadzieję, że szybko jej pójdzie i będziemy mogli ruszać na Tarnów. God damn it. Ciężki dzień. Wciąż czekam na Sylwię, także chodzę sobie dookoła parkingu i nabijam kroki. Trzeba sobie szukać aktywności w ciągu dnia. Jak widzicie, nie będę leżał w samochodzie, tylko się poruszam. To będę miał tyle mniej do dobicia wieczorem, zwłaszcza, że już nie planuję dobijać więcej. Miałem ze sobą kompa, więc zrobiłem wszystkie raporty.
No i tak siedzę, przyjechaliśmy na 11:30. Jest godzina 14. I ja nie wiem, o co to chodzi. Najgorsze jest to, że jedziemy dalej. Dzisiaj ma Sylwia Dzień Beauty. A kolejne <laughs> kuźwa jakieś rzeczy. Więc ja jestem dzisiaj w roli szofera. Dla wszystkich mężczyzn, którzy to oglądają i myślą o małżeństwie. It's a trap. A to serio, <laughs> tak serio szukajcie żon, które jeżdżą same samochodami. To się przydaje, jak nie musicie jeździć z żoną. Znaczy nie, no oczywiście ja uwielbiam swoją żonę wozić wszędzie. Natomiast czekać już po kilka godzin w samochodzie, no to tak średnio wam powiem, tak średnio. Więc generalnie tak to wygląda. Ale co? Nie ma tego złego, co by na kroki nie wyszło. Więc robię kroki. No. Zostało mi jeszcze 2000 kroków na dzisiaj. Zmieniam miejscówkę chodzenia. Teraz czekam w innym miejscu na Sylwię. To i kroczę w innym miejscu. No i dzisiaj widzicie, no taki dzień. <laughs> Pół dnia siedziałem na mega niewygodnym krześle, robiąc raporty, a później biegam dookoła różnych miejsc i nabijam kroki. Ale no tak to wygląda. Już niedługo do domu. Zjem kolejny posiłek i siadam do montażu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie wyjdzie przez to później, bo nie mam zmontowane jeszcze nic. Co zrobić? Czasem i tak bywa.
Ostatni posiłek bez węglowodanów na dzisiaj. 200 cukinii, 250 gramów indyka i 30 gramów masła pistacjowego. A tutaj jeszcze 9 minut będzie się renderował filmik, który oglądaliście wczoraj. Niestety, wybaczcie mi. Mimo tego, że godzina jest 18:45, nie dałem rady dzisiaj wcześniej tego zrobić. Po prostu nie wyrobiłem czasowo. Nic nie poradzę, przepraszam. Ale ważne, że jest codziennie i będzie codziennie. Nawet jeżeli się spóźnię, to będę się starał, aby był codziennie. No chyba że nie będzie codziennie, bo coś wypadnie. <laughs> Ale nie przewiduję takich sytuacji. Raczej będę starał się, aby było codziennie. Także tego. Jem, bo to jest ostatni posiłek, w którym nie mam węglowodanów, a na ostatni mam węglowodany. Także czekam na ten posiłek.
Dokładnie. Prawnik z Lincolna odpalony.
Skarżenie też ma.
Do posiłku bieda. Jeden odcinek oglądamy z Sylwią jakieś 4 do 5 dni. Przysięgam Wam. Jeżeli się uda oglądać do kilku posiłków w ciągu dnia, bo zazwyczaj mam jakieś 8-10 minut na zjedzenie posiłku i wracamy do roboty, więc tak to mniej więcej wygląda u nas. Ale kropla drąży skałę. Kiedyś oglądniemy cały sezon. To jest chyba oficjalnie najkrótszy odcinek, jaki nagrałem <laughs> z tej serii. Ale cóż, co wam zrobię dzisiaj? Jest ciężki <laughs> dzień, zabiegany. Musicie mi wybaczyć. Ostatni posiłek: 100 gramów kleiku, 25 gramów odżywki białkowej, kakao, 20 gramów masła migdałowego, 4 kromki chleba tostowego, 150 gramów kurczaka, piersi z kurczaka. Dobrze policzyłem? Dobrze policzyłem. Ok, no i tak to wygląda na dzisiaj. Także widzimy się jutro, 18:12, jak zawsze. Jak ktoś do tego momentu, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Jem i lecę powoli spać. Tak to wygląda. Trzymajcie się.